A jeszcze mi powiedz, ile, ile waży mniej więcej według ciebie?
Dariusz...
Tak strzel.
Osiem.
Bardzo bym chciał walczyć na K S W sto.
Kobiety jak przechodzą, to za bardzo się do mnie uśmiechają, a to do ciebie powinny, bo ty jesteś mistrzem.
Jak dobrze to Ferrari przemyśli i gdzieś go tam obali, będzie na nim leżał, to kto wie, nie? Kto wie.
Lody Sokołowski. Lody inne niż wszystkie. Sprawdź naszego TikToka i przekonaj się sam.
Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony. Dzień dobry ze słonecznego Tarnowa. W końcu e, Tarnów dostąpił tej przyjemności, tego zaszczytu, że gości Federację K S W, największą polską federację czołową w Europie. Obok mnie e, mistrz wagi piórkowej Federacji K S W Robert Ruchała. Siemanko Robert.
Witam serdecznie, witam serdecznie wszystkich. E, no, w końcu zaszło słońce, więc już nie jest tak gorąco, ale naprawdę dzisiaj daję.
Mówiłem, że Tarnów to polski biegun ciepła. E, tutaj zawsze temperatura jest ciut wyższa niż w innych miejscach. Ja sobie, szanowni widzowie, pożyczyłem na, na start ten cholernie ciężki pas, trzeba powiedzieć. Nie dziwię się, że, e, że nie jest to takie mega komfortowe, żeby go nosić, no ale jak się jest mistrzem, no to e, tak.
To trzeba.
E, Dariusz...
A jeszcze mi powiedz, ile, ile waży mniej więcej według ciebie? Tak strzel.
osiem.
Też, a też tak myślałem. trzy i pół.
trzy i pół kilo. Kurde, to nie, to miałem wrażenie, że, że jest cięższy.
Ja też myślałem. Ja byłem przekonany, że waży osiem kilo.
Dariusz Michalczewski powiedział kiedyś, że mm, mistrzostwo, że sukces to ból, więc taki jest los mistrza, że musi boleć.
Musi boleć, yy, trzeba naprawdę przejść bardzo długą drogę i, yy, ale jest warta, jest warta.
Robert, widzimy się w Tarnowie nareszcie, tak jak wspomniałem na początku, Federacja K S W dotarła tutaj do, do Małopolski, do Tarnowa. Powiem szczerze, gdy na początku, w ogóle to w zeszłym roku już się mówiło tutaj o gali w Tarnowie, finalnie ten event odbył się w Nowym Sączu. E, teraz jesteśmy już tutaj jutro w Arenie Jaskółka. Gdy usłyszałem Tarnów, pomyślałem w pierwszym momencie Robert Ruchała na karcie. Powiedz, dlaczego kibice jutro ciebie nie zobaczą w klatce?
Yy, takie były plany ogólnie w maju, mm, tak jak gadałem z Wojsławem, że jeśli w maju wygram i nie będę miał żadnej kontuzji, no to w Tarnowie pojawiam się w sierpniu, ale niestety kontuzja się pojawiła i to już właśnie przed walką. E, niestety po walce trochę się tam pogorszyło, więc trzeba było, że tak powiem, przemyśleć to wszystko i, i stwierdziliśmy razem ze sztabem, że sierpień niestety odpada, e, muszę to wszystko zaleczyć i no i tak naprawdę no niedawno, niedawno zacząłem tak naprawdę ciężko trenować, nie? Bo no nie mogłem po prostu, nie?
Widzę trochę po, po twarzy, że są oznaki trenowania, delikatne obicia. Na jakim etapie to jest teraz?
Akurat to, to jest przetarcie, to jest przetarcie.
To jest przetarcie.
Mój koleżka nie założył sobie taśmy, wokół rękawicy były takie rzepy i no po prostu przejechał mnie i, i no bolało, od razu zapiekło, od razu.
Czyli tak mignięte. A, okej. Robert, Co u ciebie, tak zawodowo, na jakim etapie są te przygotowania? Czy ty po prostu wracasz do takiego swojego rytmu? Czy już jesteś w gazie, bo wiemy, jaki jest ten plan Federacji K S W na te ostatnie miesiące tego roku. Teraz mamy sierpień i już są rozpisane kolejne eventy. Wiemy, że zbliża się K S W sto. No i gdzie jak nie na K S W sto ten pas mógłby być pokazany, zaprezentowany.
Bardzo bym chciał walczyć na K S W sto, także e, mam nadzieję, że, że, że dojdzie do tego do skutku. Gala jest w Gliwicach, więc bardzo blisko mnie. Tak jak widzisz, Tarnów, Nowy Sącz, Kraków, Gliwice to są te okolice, gdzie, gdzie fajnie się bić. No, przyjedzie dużo ludzi, ekipa, e, fajny doping. W sumie w Sączu pokazaliśmy, jaki mamy, że tak powiem, e, szał i atmosferę na to wszystko, więc, więc
Nie no, amfiteatr, amfiteatr strzelecki, tak? Dobrze pamiętam.
tak jest.
To się ruszało, ale to było... Ja pamiętam, że gala wtedy była em, trochę bliżej jesieni, że już chłodnawo było tak w Nowym Sączu, a
Tak, bo było raz w sierpniu, a raz było w y, październiku.
tak, w październiku, to wtedy byłem właśnie w październiku i tak chłodnawo było na zewnątrz, bo pamiętam, ring girls chodziły pod kocami, ale atmosferkę to strzeliliście.
Tak. Ale atmosfera rozgrzała tak, że już potem wszystkim było ciepło. <laughs>
Robert, jak patrzysz na kartę tej gali K S W dziewięćdziesiąt siedem na, na jutro, twoje takie spostrzeżenia, bo dużo kibiców może myśleć, nie ma tych największych nazwisk na karcie, takich najbardziej medialnych, ale K S W często pokazuje, że nie zawsze te najbardziej medialne nazwiska dowożą.
Wiesz co, często jest tak, że gala na papierze wygląda średnio, a potem się okazuje, że to była jedna z najlepszych gal, tak? No po prostu zawodnicy chcą się pokazać, e, zaczynają się jakieś dobre nokauty, poddania, więc miejmy nadzieję, że ta jutrzejsza gala będzie taka, że, że, że gala będzie fajna i, i na to liczę. Mm, czekam na debiut mojego kolegi z klubu Michała Guzika. E, no jest naprawdę gość bardzo dobry i, i, i bardzo bym sobie tego życzył jemu, e, żebyśmy ten debiut zaliczyli do zwycięskich.
Czyli rozumiem, że jutro w narożniku u Michała zobaczymy cię?
Nie, w narożniku nie, ale będę go dopingował spod klatki tak naprawdę, no bo będę tam bardzo, bardzo blisko.
Czyli oprócz y, walki Guzika, na który pojedynek ty czekasz najbardziej?
Czekałem na Adama Soldajewa z Tarczylą, niestety no nie ma tego pojedynku, tam jakaś kontuzja się wydarzyła, więc po prostu czekam na walkę Guzika, Krakusa, no i na walkę wieczoru Bajora. Myślę, że tam może być ciężki knockout.
Myślisz?
No myślę, że tak, no wiesz, to jest waga ciężka, oni tam mają naprawdę ciężkie łapy. Wiesz, to są duże chłopy, nie? Myślę, że jakbym ci przywalił w pionę, taką, wiesz, jakbyś z tą zbił w pionę, to pewnie ręka by bolała, więc myślę, że y, jak wyląduje na twarzy u y, Brazylijczyka, bo jest Brazylijczyk, to, to, to może być, to może być średnio.
Mm, tak, tak, tak. No i też myślę, że ciekawa presja jest na, na Szymonie Bajorze, bo, bo wiemy, że ta walka z Arkiem Wrzoskiem, o której się już od pewnego czasu mówi, może się ziś-, może się ziścić w następnych miesiącach. To, o czym wspominaliśmy, fajne gale przed nami, więc no, zwycięstwo myślę, że musi być jutro czek.
No jeśli we mnie zwycięży, no to dostanie to już tą lepszą ofertę, znaczy ofertę, po prostu szansę, nie? Okazję do, do tych lepszych walk, więc yy, po prostu trzymamy na niego kciuki, tak?
Mhm.
Robert, wiemy, że dzisiaj spotykamy się w Tarnowie, ale patrząc też na to, jak ten sierpień się kończy w sportach walki, wiemy też, co będzie się szykowało za tydzień w Warszawie na P G E Narodowym. Pierwsze pytanie, czy wybierasz się do stolicy za tydzień?
Na galę Fame?
Tak.
Tak, tak, będę, no. Dostałem zaproszenie, będę.
Kibi- No słuchaj, mistrz zawsze ma, wiesz, dobre wtyki, prawda? E, twoje spostrzeżenie, jak tak pierwszy raz usłyszałeś, że Fame robi galę na Narodowym, Federacja Freakowa na największym polskim stadionie?
No, tak sobie pomyślałem, znaczy yy, ogólnie fajnie, bo wiesz, ja na tym stadionie byłem w sumie raz, ostatnio jak była gala K S W, tam wtedy w dwa tysiące siedemnastym niestety nie udało mi się wyłapać tych biletów, e, więc byłem e, na tej gali mm, w Warszawie, no naprawdę świetny klimat, nie? Naprawdę tam jest, kurczę, niesamowicie. Ogólnie chciałem kiedyś tam zawalczyć, mm, ale byłem jako gość, oglądałem te walki, e, no coś pięknego, nie? Piękne, piękny stadion, piękne miasto, no w sumie stolica, więc e, fajnie, że e, tutaj też się udało w e, gali Fame e, zrobić taką galę, no i co, no i będę, będę oglądał.
Jesteś znany w tym środowisku sportów walki, mam na myśli to freakowe środowisko sportów walki, bo przecinasz się na pewno z niejednym e, ziomeczkiem, który się będzie bił na tej karcie. Masz jakieś takie swoje e, zestawienie, na które czekasz najbardziej? Nie wiem, turniej, nie turniej. Mamy, mamy kilka fajnych, fajnych walk.
Tak, jest turniej, bardzo czekam na, e, na, tą, na zwycięzcę tego turnieju. Tam się będzie dużo działo, na pewno. E, dodatkowo na Marcina Wrzoska, tak? Na Marcina Wrzoska. Ehm, I kto tam jeszcze się bije, kurczę, bo nie mogę sobie przypomnieć, ale Łaszczyk z Ferrarim też się biją?
Tak, rewanżyk, rewanżyk.
Tak, no, no to też, też, też na tą walkę bym czekał. Eee, Don Kasjo Góral, właśnie, kurczę, zapomniałem o tym.
Don Kasjo Góral.
No tutaj też fajnie, fajnie. No Don Kasjo też w boksie potrafi, nie? Ale myślę, że tutaj niestety, no, yy, za bardzo dużego podjazdu do Adamka nie będzie miał.
Robert, oddam ci pas, bo powiem szczerze, że nie, nie boli.
Oczywiście, boli, boli bark. Boli, boli.
Nie, nie boli, tylko kobiety jak przechodzą, to za bardzo się do mnie uśmiechają, a to do ciebie powinny, bo ty jesteś mistrzem, więc nie chcę, żeby tu tarnowska publiczność sobie pomyliła, więc oddaję pas dla ciebie.
Wiem, że boli.
Don Kasjo Góral to jest pojedynek, który myślę został stworzony tylko po to, żeby dowiózł na konferencjach, bo moim zdaniem Kasjo nie ma żadnych szans z Tomkiem Adamkiem, patrząc na to, jak zaprezentował się w ostatniej walce z Arkiem Tańculą, który po drugiej rundzie miał złamany kciuk i, i chciał przetrwać tylko tę walkę, no to z czym do ludzi?
Tak.
Hej!
Tak, tak. Widzisz, no, e, myślę, że też chcieli ściągnąć po prostu nazwisko Adamka, nie? No, a że w boksie, no to stwierdzili, że pewnie Kasjo, nie? Najlepszy z tych freak fighterów, więc na pewno, mm, na pewno to jest wszystko przemyślane, o, że tak powiem. Na pewno to nie jest tak, że oni sobie, a dobra, to z tym, nie? Tylko to jest wszystko przemyślane. I, i myślę, że mm, dla młodych ludzi e, może być to na pewno grzejąca walka.
Pasza z Diablo, to jest też pojedynek, który elektryzuje.
Tak. Mm, ale tutaj, czekaj, bo ta walka jest w M M A? W M M A?
W M M A, ale w butach.
Aha, w butach, okej.
W butach. To jest taka...
No tutaj jeśli chodzi o M M A, no to yy, no Pasza już walczy chyba w M M A, tak? Kurczę, bo ja już tak nie śledziłem.
Pasza walczył pierwszą walkę, walczył z Owcą w boksie małe rękawice i drugą walczył z Dubielem.
W boksie małe rękawice.
Nie wiem na jakich zasadach, bo szybko tę walkę zakończył. Na swoją niekorzyść niestety.
Okej. No w M M A to też na pewno nie korzyść dla, dla Diablo, tak? No, całe życie boksuje, szeroko nogi rozstawione. No może mieć tutaj yy, na pewno, na pewno inaczej, jak bokser wchodzi do M M A, to też to, to nie jest łatwe, nie? Dla niego, żeby się przestawić, żeby nauczyć się tych wszystkich napięć, tak? Bo to trzeba wstawać do góry, zmieniać płaszczyzny, całkowicie coś innego, więc yy, zobaczymy co tutaj, ale też fajna walka.
Mm. No zupełnie inna praca mięśni. Eee, Ferrari Łaszczyk to jest pojedynek, który trochę zgasł emocjonalnie, bo za pierwszym razem dość ostro było między nimi. Teraz mam wrażenie, że wręcz się głaskają na, na konferencjach.
No, kurczę, nie, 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 nie nadrabiałem ostatnio, ale yy, z tego co słyszałem, to tak, zaufam.
Zaufaj, zaufaj, bo wczoraj nawet mieli face to face. Ja sobie jeszcze odpalę tą kartę, żeby nam nic nie uciekło, a ty możesz kontynuować jak najbardziej o tej walce Ferrari Łaszczyk.
Tak, no tutaj myślę, że też raczej stawiam na, na Łaszczyka, no tutaj yy, w tym... Czekaj, bo oni się biją też w M M A, tak? No to w M M A się biją, okej, no to tutaj już jak dobrze to FERRARI przemyśli i gdzieś go tam obali, będzie na nim leżał, to kto wie, nie?
Tak, M M A, M M A.
Kto wie?
No i jak mam mistrza K S W, no to nie mogę nie zapytać o reprezentantkę K S W, czyli Karolinę Owczarz, która w K jeden zmierzy się z Linki Master.
Master. Tak, no w K jeden one się biją, tak?
Tak, w K jeden, właśnie.
Okej, czyli okej, to mnie zaskoczyło też, no.
To mnie zaskoczyło, bo długo mówiło się o tym, że, że to ma być taki sprawdzian dla Linkiewicz, która była propsowana jako ta freak fighterka, która zrobiła mega duży postęp, jeśli chodzi o M M A. A teraz biją się jednak w K jeden, więc...
Ciekawe, ciekawe. No wiesz, no Karolina też no, całe życie jest w tym sporcie, więc tutaj powinna być faworytką, aczkolwiek on, y, Linki, Master, no też nie jest y, słabą zawodniczką, nie? Tam naprawdę pokazywała, że potrafi się bić, więc y, bardzo ciekawe starcie, bardzo ciekawe starcie, aczkolwiek no jestem za, y, za Owczarzową, no jednak jest y, bliżej mnie, bo też walczyła w K S W, więc jestem za nią i też jest y, sportowcem z krwi i kości.
No i mamy jeszcze ostatni akcent K S W chyba z tego całego zestawienia, czyli Norman Park kontra Tyburski Paweł, jeśli się nie mylę.
A ta, gala, y, ta walka jest w boksie?
Boks K jeden M M A.
Box K jeden M M A, okej, czyli runda po rundzie jest co innego.
Tak.
Ale ja myślę, że tu Park, no kurczę, doświadczony zawodnik, on szczerze, on się we wszystkim już chyba bił, nie?
<laughs> Nie boi się.
Naprawdę, on się bił we wszystkim, nie boi się, potrafi walczyć, bił się w U F C, bił się w K S W, bardzo dobrymi rywalami, z Mateuszem Gamrotem się bił. Myślę, że tutaj stawiam e, na, na Parka.
Arek Tańcula, twój kolega z, z grapplingu, bo wiem, że Arek długo trenował na, na grapplingu w Krakowie, podejmuje Alana w rewanżu. Twój taki typo?
Myślę, że Arek tutaj wygra. Znaczy, wiesz, yy, Alanik też naprawdę umie, nie? Gdzieś tam yy, Myślę, o inaczej, myślę, że tutaj ta przegrana z Arkiem może mu siedzieć w głowie i to mu będzie grało na niekorzyść, kiedy będzie wychodził do walki.
Czy twoje życie bardzo zmieniło się, odkąd zostałeś mistrzem K S W?
Czy się zmieniło? No na pewno, tak, oczywiście, no wiesz, jakby jestem <laughs> bardziej zauważalny, że tak mogę to powiedzieć. E, dużo ludzi też, no wiesz, jak ja jesteś mistrzem, no to dużo osób też chce cię wspierać, też e, więcej osób dopinguje, tak, więc oczywiście, że tak, zmieniło się.
Yy, Ta walka z Patrykiem Kaczmarczykiem w maju, myślisz, że, że ta historia między wami jest zakończona? Bo mało jest takich pojedynków w K S W, gdzie ten ładunek emocjonalny między dwoma młodymi polskimi zawodnikami by jest tak duży, jak był w waszym przypadku.
Kurczę, no ja nie odczułem jakiegoś dużego ładunku, może też dlatego, że...
Ty nie, bo dwa razy go zbiłeś, no co można powiedzieć.
A czy wiesz co, też chodzi o to, że po prostu ja emocjonalnie też tak nie podchodzę jakoś do tych walk, tak? Muszę wygaszać to wszystko, nie? Bo to jednak to jest moja praca, ja muszę tak zrobić, żeby wyjść skupiony. Yy, ale no myślę, że nie, no tutaj już definitywnie jakby zostało powiedziane, że no już raczej koniec, nie? Wiesz, jakby biliśmy się z Patrykiem dwa razy na zawodowstwie, dwa razy wygrałem, Patryk wygrał tylko na amatorstwie, więc no tutaj raczej historia na ten moment jest zakończona.
Czy ty już wiesz, kiedy zawalczysz z powrotem w K S W?
No chciałbym, mówię, na K S W sto, zobaczymy jak to, jak to będzie, jakie są plany.
Ale jeszcze nic jakby nie jest klepnięte na, na sto procent, tak?
Nie.
Robert Ruchała, szanowni widzowie, był moim i waszym gościem na dzień przed K S W dziewięćdziesiąt siedem w Tarnowie. Mistrzu, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam was wszystkich serdecznie i w sumie pozdrawiamy ze słonecznego Tarnowa.
Lody Sokołowski. Lody inne niż wszystkie. Sprawdź naszego TikToka i przekonaj się sam.